Witam w prezentacji i montażu 16 numeru Dodge Chargera R/T serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy kable zapłonowe o długości 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14 i 15 cm. Pokrywę rozrządu, pokrywę pompy wody, obudowę aparatu zapłonowego, głowicę aparatu zapłonowego, końcówki kabli zapłonowych 10 sztuk, koło pasowe wentylatora, dwie podłużnice koła pasowego wentylatora i śrubki.
W tym numerze została zamocowana budowa aparatu zapłonowego z przewodami zapłonowymi. Została zamocowana obudowa rozrządu i pompy wody. Po montażu części z 16 numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, kierownicę, wlot powietrza z przewodami paliwowymi, część silnika Przednią ramę z zawieszeniem i dwoma kołami. Numer 16. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacja o wydawcy, zaproszenie do prenumeraty. Johnny Tran, groźny przeciwnik. Johnny Tran dowiódł wielokrotnie, że świetnie radzi sobie zarówno za kierownicą superszybkiego auta, jak i na potężnym motocyklu. Kocha silniki, ale także broń palną. I nie zawaha się jej użyć, kiedy ktoś stanie na jego drodze. Johnny Tran jest w Szybkich i Wściekłych głównym przeciwnikiem Dominika Toretto. Pochodzi z wpływowej rodziny mieszkającej w azjatyckiej dzielnicy Los Angeles, nazywanej Małym Saigonem. I jest szefem gangu, którego członków liczą zamiłowania do szybkości. W bezwzględny sposób rządzą oni swoją dzielnicą, a poza udziałem w wyścigach samochodowych zajmują się najróżniejszą działalnością przestępczą. Nie najlepsze stosunki. Trana i jego ludzi poznajemy zaraz po pierwszych wyścigach rozgrywających się na ulicach Los Angeles. Brian Ugner, który stara się ustalić, kto stoi za serią napadów na ciężarówki, właśnie ocalił śledzonego przez policję Dominika Toretto, kiedy obaj myślą, że już są bezpieczni, otacza ich grupa motocyklistów i zmusza do pojechania na orientalny bazar. Don i Brian wysiadają z auta, a wtedy podchodzi do nich Johnny. Chyba była umowa, mówi do Toretto. Trzymamy się z dala ku obojętnej korzyści. Widać, że ci dwaj mają niewyrównane rachunki. Jak wielka wrogość panuje między nimi, przekonamy się, kiedy Tran, jego kuzyn, a jednocześnie prawa ręka, Lecy Naigen oraz reszta gangu kierują automaty w stronę Mitsubishi Eclipse Briana i podziurawią auto jak sito, powodując jego eksplozję. W tym nieprzyjemnym zajściu Dom wyjaśnia Brianowi, że jego złe relacje z Johnem Tanem wiążą się z wydarzeniami z przeszłości, kiedy nie wyszedł im pewien wspólny interes, a ponadto Toretto wplątał się w krótki, ale burzliwy romans z siostrą Trana. Mamy zdjęcie i informację, że dawny partner, a obecnie główny wróg Dominika, Johnny Tran, jest członkiem bezwzględnym i nieobliczalnym, który bardzo ambitnie podchodzi do każdego wyścigu. Mamy informację o Rick Yune.
Mamy zdjęcie i informację, że w karierze Ricka Rune najważniejszym sukcesem była rola Johnny'ego Trana, przez to później obsadzany był prawie wyłącznie w rolach czarnych charakterów. Mamy zdjęcie i informację, że pochodzący z wpływowej azjatyckiej rodziny Johnny Tran staje się głównym celem wspólnej akcji policji i FBI. Dodge. Silniki lotnicze. Mamy fotografię fabryki w Chicago, wybudowanej w 1942 roku na potrzeby produkcji silników lotniczych dla Armii Stanów Zjednoczonych. Mamy zdjęcie silnika Wright z 18 cylindrami, które miały ogromną moc 2200 koni mechanicznych. B-29, największy bombowiec, jaki wykorzystano podczas II wojny światowej, potrzebował czterech takich silników. Mamy pokazane części i ich opis, obszar montażu, alternatywny sposób montażu. Mamy instrukcję montażu i pokazany silnik po montażu. Na ostatniej stronie mamy tło i loga. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.